Czas na ostatni w dniu dzisiejszym mecz szesnastej serii P G N I G Superligi do Mistrza Polski ze Śląska przyjechał brązowy medalista zeszłego sezonu Górnik Zabrze. Przed podopiecznymi Mar- Marcina Lijewskiego zadanie bardzo trudne, bo Łomża Vive Kielce ostatni raz w Superlidze przegrała dziewiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Łyżwa, Tomczak, Slajters, było płasko. I jest pierwsza bramka dla Górnika Zabrze. Daniel Dujszebajew zamienił się już pozycjami z Kuleszem. Aleks Dujszebajew zamarkował podanie do koła, wykończył tą akcję sam. Zabiega Surgiel na pozycję drugiego obrotowego. Kulesz, Dujszebajew, ależ łatwo oszukał Gogola, sprytnie do Bisa. Slajters, Łyżwa. Łyżwa pokonuje Mateusza Korneckiego, pokonuje też kielecki blok, skoczył tam i Karaliok, i Daniel Dujszebajew. Ale Kielczanie już pod bramką Górnika Zabrze, świetne to podanie. A w natarciu już mistrz Polski. Świetnie rozegrany ten kontratak. I już zabiega Kondratiuk na obrót. Slajters pokonuje Karaliok. Sićko, świetny przerzut do skrzydła i kapitalnie Czarek Surgiel. Kondratiuk, Łyżwa. Ależ ładny rzut Krzyśka Łyżwy. Kondratiuk. Dudkowski przerzucił ładnie piłkę. Dobrze, rozegrali tą akcję w przewadze Zabrzanie. Mogło się to podobać. Jeszcze raz Jusuf włącza się w ten atak pozycyjny, już zabiega na pozycję obrotowego. Olejniczak. Skończy się, skończyło się to wszystko stratą. A Olejniczak nie dał się zatrzymać. Włącza się w grę w ataku pozycyjnym Dudkowski do Bartka Tomczaka. piętnasta bramka. Czy odpowiedzą skutecznie mistrzowie Polski? Sićko, no bez szans Martin Galia przy takim rzucie Szymona Sićko. Aleks Dujszebajew do Karalioka. Było tam ciasno, ale też mam wrażenie, że było bardzo pasywnie względem Hiszpana. Kulesz, Aleks Dujszebajew do Karalioka. Aleks Dujszebajew. Kulesz z dwudziestą trzecią bramką. Jeszcze domaga się Karaliok wykluczenia dla któregoś z górników.
Podrobił sobie rozgrywający Górnika Zabrze Iso Slijters. Druga bramka z rzędu Holendra. Slijters. Kondratiuk sam. Jest dwudziesta szósta bramka dla Górnika Zabrze. Gogola. Slijters. Do Bisa, odpuszczony obrotowy Górnika Zabrze pokonuje Miłosza Wałocha, Wałacha. Włączył się Karaliok, Kulesz. Kulesz, ależ precyzyjne trafienie. Kondratiuk do Bisa, ładne to podanie, pomylił się Bartek Bis, Mateusz Kornecki ze skuteczną interwencją względem obrotowego, ale już względem Janka Czuwary skapitulował. trzydzieści trzy do trzydziestu. Tak kończy się mecz szesnastej serii P G N I G Superligi pomiędzy Łomżą Vive Kielce a Górnikiem Zabrze. trzydzieści cztery do trzydziestu Łomża Vive Kielce wygrywa z Górnikiem Zabrze. Ten mecz komentowała Iwona Niedźwiedź. Spokojnego weekendu. Do usłyszenia.